Jak można rozpoznać, czy ktoś jest dobry czy zły? Czy ufasz wyglądowi, pięknym słowom lub pierwszym wrażeniom? A co, jeśli te wrażenia cię zwodzą? Poznanie ludzi to sprawa znacznie głębsza, niż mogłoby się wydawać. W tym filmie, inspirowanym mądrością stoicką, odkryjemy, jak zrozumieć prawdziwy charakter człowieka. W zabawnej i pouczającej historii Johna zobaczysz, jak pierwsze wrażenia mogą być mylące i co należy zrobić, aby poznać prawdziwy charakter drugiej osoby. Gotowy? Zacznijmy spotkanie z prawdziwymi obliczami. John nie zawsze był dobry w ocenianiu ludzi na podstawie pierwszych wrażeń. Czasami ci, którzy wydawali się najbardziej godni zaufania, sprawiali mu największe rozczarowania, podczas gdy ci, którzy z pozoru byli chłodni lub obojętni, stawali się jego najwierniejszymi przyjaciółmi. Pewnego dnia John postanowił zastanowić się nad tym problemem. Jak naprawdę mogę zrozumieć, czy ktoś jest dobry czy zły? W tym momencie zetknął się z filozofią stoicką i doświadczył jednych z największych życiowych przebudzeń. Kiedy John czytał pisma Marka Aureliusza i Epikteta, nauczył się, że jedynym sposobem na zrozumienie, czy ktoś jest dobry lub zły, nie jest poleganie na wyglądzie ani pierwszych wrażeniach, ale zwracanie uwagi na działania i spójność tej osoby. Ta wewnętrzna podróż nabrała większego znaczenia, gdy John przeżył kilka zabawnych i pouczających sytuacji. Oto historia Johna, który inspirowany stoicką mądrością starał się zrozumieć, jak oceniać, czy ktoś jest dobry czy zły. Pierwsze wrażenia mogą być mylące. Czy to, co widzisz, jest prawdziwe? John zawsze przywiązywał dużą wagę do pierwszych wrażeń. Ubiór, sposób mówienia lub zachowanie osoby od razu skłaniały go do wyciągania wniosków. Jednak pewnego dnia, gdy spotkał Majka, człowieka dobrze ubranego i uprzejmego, sprawy nie potoczyły się zgodnie z jego oczekiwaniami. Na początku Mike był bardzo miły i przyjazny, ale z czasem okazało się, że nadużył zaufania Johna. Mike nie tylko nie zdołał ukończyć projektu, który mu powierzył John, ale także obarczył go winą za swoje błędy. John zderzył się z lekcją stoicyzmu. Pierwsze wrażenia mogą być mylące. Ocenianie człowieka zbyt szybko oznacza ignorowanie jego prawdziwego charakteru. Stoicy mówią, prawdziwa wartość pochodzi z wnętrza, a nie z zewnętrzności. To wydarzenie nauczyło Johna, że to, jak ktoś wygląda lub jak się prezentuje, nie jest najważniejsze. Najważniejsze są działania tej osoby.
John zrozumiał, że musi unikać szybkiego oceniania ludzi. Z humorem pomyślał, poczekaj trochę dłużej, może zobaczysz diabła ukrytego pod krawatem. Druga spójność. Czy słowa i czyny są zgodne? Drugim krokiem w zrozumieniu czyjegoś charakteru jest obserwacja, czy słowa tej osoby są zgodne z jej czynami. Pewnego dnia John poznał Jane, która nieustannie przedstawiała się jako osoba pełna dobroci i chęci pomagania. Na początku ciągle mówiła o swojej pracy charytatywnej. Jednak z czasem John zauważył, że jej działania nie zawsze pokrywały się z tym, co mówiła. Jane zignorowała kogoś potrzebującego pomocy, a w innej sytuacji przedkładała swoje interesy nad dobro innych. John przypomniał sobie radę stoików. Człowieka ocenia się nie po tym, co mówi, ale po tym, co robi. Kiedy zrozumiał, że Jane nie jest tym, za kogo się podaje, wyniósł z tego cenną lekcję. Ludzie mogą mówić piękne rzeczy, ale prawdziwa ich natura objawia się w trudnych chwilach. Słowa ulatują, ale czyny zostają, pomyślał John i na nowo przeanalizował swoją relację z Jane. Trzecie. Trudne sytuacje. Prawdziwe oblicze wychodzi na jaw w kryzysie. Kolejną ważną lekcją, którą John zrozumiał, było to, że prawdziwy charakter człowieka ujawnia się w trudnych sytuacjach. Ludzie mogą wyglądać na dobrych w normalnych okolicznościach, ale kryzys odsłania ich prawdziwe oblicze. Pewnego dnia bliski przyjaciel Johna, Tom, stanął w obliczu poważnego kryzysu finansowego. John zawsze uważał Toma za lojalnego przyjaciela, jednak w trudnych chwilach Tom ciągle prosił Johna o pomoc, nie oferując nic w zamian. Z czasem zaczął wykorzystywać jego dobroć. To przypomniało Johnowi stoicką prawdę. Prawdziwy charakter objawia się w chwilach kryzysu. Kiedy John zdał sobie sprawę, że Tom nadużywa jego pomocy, poczuł ogromne rozczarowanie. Jednak stoicyzm uczy, że takie sytuacje również są lekcją. John zrozumiał, jak ważne jest obserwowanie ludzi w trudnych momentach, aby dostrzec ich prawdziwe oblicze. Czwarty związek z interesami. Czy dobroć jest szczera? To, że ktoś cię dobrze traktuje, niekoniecznie oznacza, że jest to bezinteresowne. John nauczył się tej lekcji w pracy, w relacji z nowym szefem Markiem, który nieustannie go chwalił. Jednak po pewnym czasie John odkrył, że Mark używał tych pochwał tylko po to, by go manipulować i zmusić do pracy ponad siły. Pochwały stały się sposobem na obarczenie Johna dodatkowym obciążeniem. Stoicyzm uczy, że warto zastanowić się nad motywacjami ludzi. Czy ktoś jest dobry, bo ma w tym interes, czy z własnej natury?
John zrozumiał, że Mark używał pochwał, by z niego skorzystać. Ta świadomość sprawiła, że John zaczął uważniej przyglądać się relacjom. Czasem pod maską dobroci kryje się samolubna twarz, pomyślał. Piąta. Cierpliwość. Daj czas, by zobaczyć prawdziwe oblicze człowieka. Cierpliwość jest jedną z najważniejszych cnót w stoicyzmie. Uczy, że nie należy spieszyć się z oceną ludzi, lecz dać im czas, by pokazali swoje prawdziwe oblicze. John w pełni zrozumiał tę lekcję, gdy spotkał Steve'a, nowego pracownika w pracy. Steve na początku wydawał się zamknięty i wycofany. W biurze inni pracownicy uważali go za zimnego i nieprzystępnego. Nikt nie chciał spędzać z nim przerwy obiadowej. John także miał wątpliwości, bo trudno było się nie sugerować opiniami innych. Ten człowiek nie wygląda na godnego zaufania, pomyślał John. Jednak stoicka mądrość nauczyła Johna cierpliwości i tego, by nie wyciągać pochopnych wniosków. Prawdziwy charakter ujawnia się z czasem i w trudnych chwilach, mawiali stoicy. John postanowił nie spieszyć się z oceną Steve'a. Gdy wszyscy inni go unikali, John postanowił dać mu szansę. Z czasem okazało się, że Steve jest niezwykle pracowity, pomocny i godny zaufania. Początkowo wydawał się wycofany tylko dlatego, że był nieśmiały. Inni pracownicy również zaczęli to dostrzegać. Steve z powodzeniem rozwiązywał najtrudniejsze projekty i chętnie pomagał wszystkim w biurze. John przekonał się, że jego cierpliwość i stoickie podejście były słuszne. Dzięki cierpliwości miał okazję poznać prawdziwy charakter Steve'a. Stoicy uczą, że zachowanie ludzi na powierzchni może być mylące. Aby zrozumieć prawdziwy charakter, potrzebny jest czas i obserwacja. Ocenianie ludzi zbyt pochopnie to wydawanie sądu bez ich poznania, mówił Marek Aureliusz. John zrozumiał, że aby poznać człowieka, trzeba dać mu czas. Cierpliwość stała się dla niego jedną z najcenniejszych cnót w relacjach. Czas odkrywa największe tajemnice, pomyślał John. To wydarzenie nauczyło Johna, że wygląd zewnętrzny czy pierwsze wrażenia nie zawsze odzwierciedlają rzeczywistość. Cierpliwość i czas to dwa najważniejsze narzędzia, które odkrywają prawdziwy charakter człowieka. Jeśli chcesz zobaczyć prawdziwe oblicze człowieka, daj mu czas i unikaj pochopnych ocen, powiedział sobie John. Teraz nauczył się powoli poznawać ludzi i oceniać ich na przestrzeni czasu. Pochopne decyzje często mogą być mylące, ale cierpliwość zawsze przynosi najtrafniejsze wnioski.
John, ucząc się z filozofii stoickiej, zrozumiał, by nie oceniać ludzi zbyt szybko i być cierpliwym w odkrywaniu ich prawdziwego charakteru. Odkrył, że zrozumienie, czy ktoś jest dobry czy zły, nie opiera się na wyglądzie zewnętrznym ani pierwszych wrażeniach, ale na działaniach i zachowaniach w trudnych sytuacjach. Tak jak stoicy, John teraz daje ludziom czas i cierpliwie czeka, aby zobaczyć ich prawdziwe oblicze, zamiast wyciągać pochopne wnioski. A ty? Jak rozpoznajesz, czy ktoś jest dobry czy zły? Czy uważasz, że ludzie pokazują swoje prawdziwe oblicze w trudnych sytuacjach czy w codziennym życiu? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Pamiętaj, aby obejrzeć ten film i odkryć, jak mądrość stoicka może zwiększyć twoją świadomość.